Warszawa Jelonki, 26 listopada 2022 roku, godzina 11:25. Przekaz numer 1228. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo mocno was kocham, tak bardzo mocno spragniony jestem waszej czystej, świętej miłości, lecz kto mi ją da bezinteresownie? Im więcej dacie mnie dobrowolnie od siebie, tym więcej ja wam dam od siebie. Postaraj się, człowiecze, nie przywoływać do swoich myśli zła, nie myśl o nim, nie rozważaj go, bo przez to przywołujesz do siebie demony, które z chęcią tworzą w twojej głowie zmodyfikowaną, a tym samym demoniczną retrospekcję. Zauważ, że to, co było w twoim życiu, ponownie się nie wydarzy. Jestem Bogiem pełnym miłości i cierpliwości, lecz cierpliwość u Boga też ma swoje granice, które wyznacza święta, Boża sprawiedliwość. Nie chcę, aby ktokolwiek testował moją cierpliwość i sprawiedliwość, bo na tym dobrze nie wyjdzie. Tak jak mądry rodzic nie gniewa się na swoje małe dziecko, znosi jego częste wybryki bez konsekwencji dla dziecka, tak Trójca Święta znosi wasze wybryki, nieporadne kroki, które nie zawsze idą w zgodzie z Bożą wolą. Im więcej lat człowiekowi przybywa, nabiera nowych doświadczeń, nabywa mądrości życiowej. Tak też rośnie w człowieku świadomość dobra i zła. Wiem, że nie zawsze człowiek rozumie, co robi, nawet jak jest posunięty latach. Gro ludzkich zachowań i odruchów blokowana jest hipnozą i znieczuleniem demonicznym. Grzech uczyniony w nieświadomości nadal jest grzechem, lecz inna jest tego konsekwencja. Im więcej człowiek ma świadomości, tym więcej posiada odpowiedzialności. Czasem człowiek wie, że coś jest złe, a jednak to zło czyni mimo woli, co wynika nie tyle z ludzkiej głupoty, premedytacji, co ze zwykłej słabej natury. Szatan jest dość dobrym, dokładnym obserwatorem, dobrze zna wasze ludzkie słabości każdego z was. Od początku bombarduje was przez waszą słabość i ułomność. Złe duchy blokują wam racjonalne myślenie, a raczej przełączają was na zachowanie instynktowne. Tu typowym grzechem jest nieczystość lub zaburmienia. Dość często bywa, że człowiek grzeszy szybciej, zanim pomyśli. Także tu zaczyna się od złych myśli, złych, nieczystych spojrzeń. Nim ktoś zdoła pomyśleć, już patrzy pożądliwie na osobę drugiej płci lub na rzecz, którą chce sobie przywłaszczyć. Samo spojrzenie nie jest grzechem, ale do grzechu prowadzi, przeto każdy człowiek powinien pilnować się na etapie spojrzeń.
Strefa nieczysta porusza zmysły przez demoniczną retrospekcję, czyli szatan, który zna wasze wszystkie czyny, grzechy i zaistniałe sytuacje, przypomina je wam, przy tym odpowiednio je modyfikując typu, co by było gdyby, i tu zaczyna wam podsuwać natrętne pokusy, natrętne myśli. Jeżeli człowiek nie reaguje, lub reaguje zbyt powoli, popełnienie grzechu staje się kwestią krótkiego czasu. Demon zna stronę fizyczną człowieka z własnych swoich obserwacji. Dysponuje odpowiednią liczbą czasu, ma go nieograniczoną ilość, jest dość dobrym obserwatorem. Strona nieczysta jest u człowieka aktywna od pokwitania do przekwitania u obojga płci. W tym czasie demon wykorzystuje wasze naturalne skłonności do zachowań prokreacyjnych, by działać bez zahamowania lub choćby częściowo kontrolować wasze odruchy i zachowania. Grzech was świdruje przez wasze spojrzenie, czyli przez oczy, przez wyobrażenia, tak jest głównie ze sferą nieczystą. Co można zrobić, aby nie grzeszyć? Tu dałem wam do dyspozycji sakrament małżeństwa. Kto wykonuje te czynności w małżeństwie, nie grzeszy, chyba że ma upodobania w perwersji, co jest grzechem nawet w małżeństwie. Jeżeli kobieta ma męża, a mężczyzna żonę, mogą spokojnie rozładować napięcie bez grzechu. Jednak, gdy on lub ona rozgląda się za innym partnerem, zaczyna myśleć o tym, wchodzi w sferę grzechu. Grzechem jest nawet myślenie o grzesznym współżyciu. Rozumiem waszą naturę, wasze skłonności, wasze słabości, dlatego daruję wam wasze pojedyncze grzechy wynikające ze słabości waszej ludzkiej, upadłej natury. Co innego, jak ktoś polubi grzech i świadomie, dobrowolnie czyni to, co jest złe w moich świętych oczach. Taki człowiek pogrąża się w szambie swoich grzechów, występków, a dusza tonie pod ilością i jakością swoich grzechów. Przykazanie siódme i dziesiąte to przywłaszczenie sobie rzeczy nie swojej. Tu nie ma wieku inicjacji, w grę wchodzi wasza własna świadomość lub jej brak. Tu jest rola rodziców, aby nauczyli swoje dzieci reguł i odpowiednich zachowań. Nie można brać cudzego bez pozwolenia jego właściciela. Jeżeli ktoś coś znajdzie, nie ma prawa tego przywłaszczać, zabierać, chyba że nie ma możliwości odszukania właściciela, lecz i wtedy branie nie swojego obciąża sumienie tak, jakby to była kradzież. Jeżeli coś ktoś znalazł i sobie przywłaszczył, powinien ofiarować równowartość na potrzeby Kościoła, lub prawdziwie potrzebującemu.
Nie każdy zdaje sobie sprawę, że kradzieżą jest przegrywanie czegoś bez opłaty z internetu bez zgody właściciela, lub wzięcie czegokolwiek z pracy, użycie jakiegoś urządzenia na swoją korzyść bez zgody właściciela. Kto z was bierze takie drobiazgi pod uwagę do swojego serca? Każdy taki czyn was obciąża. Kto z was ceni sobie kogoś lub coś bardziej niż relacje z Bogiem, to jest to niebezpieczeństwo złamania pierwszego Bożego przykazania. Kto z was wypowiada Boże imię lub inne święte imiona bez potrzeby, bez uszanowania, bez opamiętania, bez przyczyny? Kto tak czyni, ten łamie drugie Boże przykazanie. Kto z was nie modli się nawet w niedzielę i święta, łatwo opuszcza świętowanie dni nakazanych, nie święci dnia świętego, ten występuje przeciw trzeciemu Bożemu przykazaniu. Czy musisz mieć pracę, która uniemożliwia ci święcenie dnia świętego? Czy jako pracodawca masz wzgląd na to, że twój pracownik będzie mógł być w niedzielę i święta na mszy świętej? Czwarte Boże przykazanie mówi o poszanowaniu swoich rodziców. Rodzic może nie mieć w czymś racji, ale czy ty musisz go poniżać? Za młodu dziecko ma obowiązek słuchać rodziców, wykonywać polecenia, także dziecko dorosłe do czasu, kiedy się życiowo i materialnie nie usamodzielni, ma obowiązek słuchać rodziców. Gdy jest samodzielne, musi szanować rodziców nawet jak mają inne niż wy zdanie na jakiś temat. Kto z was wspomaga swoich rodziców w ich starości? Kto z was oddaje swoich rodziców do przytułku, aby pozbyć się kłopotu? Co innego, jak to jest decyzja własna rodzica. Czy modlicie się za swoich rodziców? Rodzice, czy modlicie się za swoje dzieci? Piąte Boże przykazanie mówi o zabijaniu kogoś lub siebie, o działaniu na niekorzyść swojego życia i zdrowia. Tu pomijam sprawy i rzeczy oczywiste. Grzeszy śmiertelnie każdy, kto zabija dziecko w aborcji i antykoncepcji. Ten, kto sam dokonuje eutanazji, ten będzie sądzony jak samobójca. Ten, kto dokonuje tego na kimś, lub na starym rodzicu, zwłaszcza bez jego wiedzy i zgody, będzie sądzony przez Bożą sprawiedliwość, jak za morderstwo. Ósme Boże przykazanie mówi, aby nie mówić fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu. Przeciw temu przykazaniu grzesz każdy, kto kłamie, oszukuje, naciąga kogoś na coś, a ten traci, kto mówi na kogoś coś fałszywego, obmawia, szkaluje, mówi nieprawdę, zwłaszcza przed sądem. Kto będąc sędzią, nie kieruje się faktami, nie osądza kogoś w zgodzie z prawdą, osądza tendencyjnie, stronniczo, ten łamie to przykazanie.
Są to tylko niektóre, ale ważne pytania, ja je wam przypominam, a które są dość często pomijane w waszym rachunku sumienia. Kto ma świadomość popełniania grzechu, a nadal grzeszy, ten świadomie obciąża swoje sumienie grzechem ciężkim. Grzech świadomy jest liczony inaczej, niż grzech popełniony przy braku świadomości jego popełniania. Grzech nieświadomy nadal jest grzechem, lecz będzie lżej musiał być odpokutowany niż grzech czyniony w pełni świadomie. Grzechy świadome pracują na wieczną zgubę grzeszącego. Grzechy popełniane z przypadku, nieświadomie będą mogły być odpowiednio odpokutowane. Chcę, aby każdy z was unikał nawet okazji do grzechu, nawet myśli o nich. To minimum, to Boża podstawa. Ja pragnę, aby każdy z was usilnie pracował nad rozwojem swojej własnej świętości i o ile to jest możliwe, pomagał rozwijać świętość u innych. Zechciejcie pilnować swojego wzroku i myśli, aby nie były pożądliwe, by nie wiodły was do zguby, do grzechu. W ogóle nie rozważajcie tego, co jest grzechem, bo to doprowadzi was do grzechu. Człowiecze, staraj się zwalczać wszelki grzech na poziomie myśli, a będziesz osiągać zwycięstwo za zwycięstwem. Starajcie się mieć dobre, albo przynajmniej neutralne myśli. Zawsze chętnie się módlcie, wykonujcie własne obowiązki stanu, udzielajcie się wykonując dobre uczynki, te główne, ale i te dotyczące ciała i duszy. Nie marnujcie chwili czasu, nie traćcie go na zbędne rozrywki, zwłaszcza te, bez których możecie się obejść. Żyjcie tak, abyście mieli czas się umartwiać. Nigdy nikogo nie poniżajcie, nie pracujcie na czyjąś szkodę. Nie żałujcie swojego czasu na czynienie dobra, choćby to była pomoc w pisaniu listów lub wysyłanie książek, które pomogą zmienić się innym. Pomagajcie nieporadnym życiowo, lecz nie tak, aby nieustannie coś za kogoś robić, lecz by ten ktoś nauczył się żyć, egzystować samodzielnie. Nie zniechęcajcie się trudnościami, ale spokojnie pokonujcie je jedne po drugich. Jeżeli w czymś nie dajecie sobie rady, proście mnie o pomoc, a pomoc tę wcześniej lub później, ale z pewnością otrzymacie. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Kocham was, bo mam dla was wiele miłości, więcej niż dla innych stworzeń. Chcę się wami posłużyć, aby uratować tych ludzi, których jest jeszcze możliwość uratować. Niedługo nastąpi oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości, ono wiele zmieni.
W Polsce nagromadziło się wiele demonów, chcą uniemożliwić realizację planów wobec ludzi z tego narodu. Siły demona sprawiają, że to na was jest teraz największy atak i wielka nagonka z powodu resztki waszej wierności Bogu. Chcą wiele zła uczynić Polsce inne narody, będące pod wielkim wpływem ojca wszelkiego kłamstwa. Stosują wiele ukrytych sposobów, aby do końca zniewolić umysły i polską gospodarkę. Ci, co faktycznie rządzą Polską, nie pozwalają obecnie rządzącym i wszystkim pozostałym dążącym do rządzenia, pilnują, aby nie można było wami dobrze kierować, ani dać dobre, uczciwe rozporządzenia. W niedługim czasie polski rząd wyda szereg złych, bardzo szkodliwych decyzji dla polskiego narodu. Wiele się zmieni w Polsce po oświetleniu sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Dopiero wówczas nastąpią zmiany, które diametralnie zmienią położenie Polski i Polaków. Nawróci się większość kapłanów i biskupów, w końcu rozpoczną właściwą pracę dla Boga. W ciągu krótkiego czasu wszystko się zmieni na lepsze. Jeżeli wytrwacie, to wy po wszystkich przejściach będziecie przewodzić całemu światu, a na tronie Piotrowym zasiądzie Polak. On przywróci ład w całym Kościele Świętym. Zanim to jednak nastąpi, do głosu dojdzie syn zatracenia, Antychryst. Uczyni on wiele zmian ze swoimi ludźmi z masonerii i iluminatami oraz innymi lucyferianami i tymi, którzy przyjmą znamię bestii. Rozpocznie się wielkie prześladowanie ludzi Boga, ludzi Kościoła. Nie lękajcie się jednak, bo to musi się stać, aby się wypełniły pisma. Po niedługim czasie nastąpi ostatni bój pomiędzy siłami Boga a siłami szatana. Na czele sił nieba stanie pokorna służebnica Boża, Maryja wraz ze wszystkimi chórami anielskimi nieba. Demon tę walkę przegra z Kretesem. Nie bójcie się diabła, walczcie z nim przyzywając na pomoc Maryję, bo to upokarza demona w szczególny sposób. Demony nie chcą przyjąć Bożej prawdy, same przed sobą trwają w ułudzie i kłamstwie, ono ich bardzo zaślepia, tworząc iluzję pozorów. Złe duchy walczą do końca, bo choć Boże światło ukazuje im prawdę, to oni wmawiają sobie i sługom swoim z masonerii i iluminatów oraz innym lucyferianom, że już zwyciężyli, a ci świętują przed czasem swoje zwycięstwo. Nie do nich jednak będzie należało zwycięstwo, Trójca Święta powierzyła je w dłonie Maryi, aby demony zostały jeszcze bardziej upokorzone. Jest dla nich nie do pomyślenia, że pokona je człowiek i to słaba kobieta. Teraz dobrze się zastanówcie, przy kim chcecie być, czy przy demonie i jego kłamstwie i łudzie, czy przy Bogu w Trójcy Świętej jedynemu, który zawsze wygrywa? To do was teraz należy decyzja, co zdecydujecie?
Co wybierzecie? Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.